Jest Viper.
Siema.
Dziś nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta. W tym kolejnym naszym odcinku dziś mamy iść do cave'a. Trochę pokopiem żelaza. No tam znajdziemy jakieś surowce. Trochę może porobimy przy naszym nowym domku. Właśnie miał być ciąg dalszy i pokażę, jak skończyliśmy ten domek właśnie. Tak on się prezentuje z zewnątrz. No nie jest taki za bardzo bombowy, ale tam zawsze coś. Taki początek mały. Tutaj jest takie pięterko. No nic tam na tym piętrze za bardzo nic nie ma. Taki prowizorowy dom, żeby tylko przed nocą wytrzymać. I tyle. Dobra, to idziemy. Już wszystkie surowce mamy. Składniki i lecimy. No to prowadź.
No to zapraszam za mną.
No lecimy. Może coś, jakieś tam żelazo, diamenciki się znajdą. Nie wiadomo. Oby.
Uważaj, dziura.
Creeper ogórek. Co tu mnie lutuje z tyłu? Ło, mi wystrzeliło. O nie no. Nie. Czekaj, bo tu chyba żelazo widziałem. Czekaj, czekaj, czekaj. O, od razu wykopię sobie zawsze coś. Zawsze się przyda. Viper, gdzie ty jesteś?
Już jestem. Na dobry początek żelazo.
Kurde mać. Masakra, tak czasami ten ladzi mi ten telefon. Nie da się grać. Dobra, lecimy.
Zapraszam.
To bardzo denerwuje. No idę, idę. Leć, dawaj.
Idziemy, za chwilę będziemy.
No idę za tobą. Dawaj, dawaj.
Jeszcze trochę.
No trochę jest od domu ten cave. Jakiś wejdziemy, jakoś zejdziemy do niego, co nie?
Dobra, już to jest tu.
Mówisz?
Uważaj, bo tutaj dziury są.
No ja jeszcze tutaj nie byłem nawet. Gdzieś ty go wyczarował.
Na pierwszym odcinku znaleźliśmy.
No spory, o lawę widać od razu. <laughs>
Stare dobre powiedzenie, gdzie lawa, tam diaks.
Byś poleciał. No diaksy oczywiście.
Ja wskakuję na hardcora.
Mogło być, ale ładnie to wygląda.
Wskakuję na hardcora.
Co robimy? Robimy, można powiedzieć, ta most. Powitanie z kliperem od razu. Już strzały lecą. <laughs> Boże. No ładnie.
Dobra.
Szkielet ci tam coś tam lutuje trochę.
Widzę, widzę.
Dobra, lecę z ocieczą. No już zabiłem ten, ja już miałem na bańkę nie wyskoczyć, no. Dobra. Zawsze wiemy o... Węgiel jest, przyda się od razu. Do przypalania czegoś.
Dobra, to ja wykupuję.
Co ty kupujesz?
Węgiel.
Węgiel? No tylko węgiel, zresztą ci trochę pomogę tutaj. Zawsze się przyda. Na pochodniu, o właśnie, masz drewno jakieś?
Mam.
No to będzie dobrze. To czasami jest tak fajnie się wkopie, tak w jaskinie, jest już 40 któryś tam, no wiesz, już poziom, a to takie fajne potem nie ma się pochodni, co nie? Ani drewna, ani nic.
No.
I wtedy już problem i na powierzchnię lecisz, co nie?
Dokładnie.
Zależy, niektórzy to nawalają na przykład na kodach czy coś takiego, no ale już potem grać się za bardzo nie chce. No jak tam kto woli. Ja na przykład u mnie jest, że jak zacznę grać na kodach, to już potem naprawdę nie chce mi się już grać w gry takie. Już zaczynam od nowa, bez kodów. Bo to takie nie gra jest.
Dobra, Xardas, to już robię pochodnie.
No dobra, rób, rób.
Już mamy.
No ja mam 3 żelaza. Zobaczę co tu 15 tego, 1 kilo, 3 jedzenia. To mi się nie przyda. Dobra, drugi kilo też drewniany. No pod podpałkę będzie. <laughs> Zawsze coś, ale fajnie świeci. Ale spory ten klif. Jak się tak popatrzeć, to...
Dokładnie.
Uuu. Czyli zawsze z niego można tutaj zbudować. Taka dziura. Jakby bomba strzeliła jakaś.
Atomówka.
No, od razu puścić wodę z samej góry, wziąć tutaj drzewem w bokach owalić. Można windę robić. I do góry. Dobra, to jak się wbijamy do niego? Dołem?
Ciekawe, czy jest wejście.
No dosłownie, popatrzcie się państwo na tego pana z ręcami. Co on tam maniaczy z tymi ręcami, on jakiś nawidzony jest. Jak się tak na niego popatrzeć, to on tak trochę tymi ręcami tak wymachuje jakoś dziwnie. Opętało go normalnie, nie no. Bez obrazu.
Dobra, to wbijamy się.
Dokładnie, lecimy.
Czekaj, bo tu mi coś się... Dobra. Mhm. Dobra. To obok siebie dajemy, czy tak niżej?
Szczerze,
Co?
ładny kajwik.
No ładne, ładne, tylko żeby jeszcze takie zasoby ładne były. Piszcie tam państwo, co chcecie, widzowie, drodzy, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach, nagrywać. O, czekaj, nie wiem nic. Masz jakieś pochodnie?
Mam.
A gdzie ty jesteś?
Już idę.
To ty niżej się wbiłeś?
No.
Kurczę. Czekaj, bo ja tutaj... Nie, no mam drewno.
Xardas.
No.
My to tak chwalimy, ale to jest malutkie.
Niby malutkie, ale zawsze pojemne, co nie?
No.
Zawsze można coś tam znaleźć, tylko się wkopać trzeba. Nie mam... Ty, no o co chodzi?
Masz.
Czekaj.
Tak.
Czekaj, bo ja tutaj patrzę, pochodni szukam, co nie? Aha, dobra. Bez komentarza. Ja tak pochodni, pochodni szukam. Co do czego patyków nie mam, no.
To skopujemy się na dół?
Na dół?
No.
No wiesz, przydałoby się, ci powiem. Zawsze coś tam znajdziemy, co nie?
Dokładnie.
Tylko tak seta żelaznego nie mam. Przydałoby się coś lepszego oczywiście. Jakiś żelazny kilofek, mieczyk, czy oczywiście zbroja. To najbardziej by się przydało. Jakiś kamień dziwny. To na wprost tu, czy jeszcze niżej?
No. Kopywać się powoli na dół. Z 12 poziomu 11. Później ulepszymy się levelu wzwyż i diaksiki.
No. No, diaksy by się przydały. Enchantować potem jakieś tam zbroje, nie wiadomo co, co nie?
Dokładnie.
Przydałoby się.
No i pytanie węgiel.
No, a jak u mnie tak samo. No, centralnie pode mną jesteś. No, dużo tego węgla. Wungla. Pod wcześniejszym filmem, co nagraliśmy, zrobił na naprawdę duży szok, bo w przeciągu jednego dnia naprawdę dużo wyświetleń oglądalności dostaliśmy. Zdziwimy się naprawdę. To naprawdę takie rzeczy bardzo motywują do następnych nagrywania następnych kolejnych fajnych odcinków Minecrafta.
Tylko troszeczkę ten telefon mnie zdenerwuje. Te lagi są najgorsze.
Dobra.
Tak nie jesteś tam?
Jak
No dobra, dobra, dobra. Czekaj, czekaj, bo ja już... Aha. No jeszcze nie jesteśmy.
O, i żelazo.
Tak za nisko jesteśmy chyba. Czekaj, ja pójdę obok ciebie też zobaczę, czy wiesz. Tak sobie można wziąć. Kiedyś tak gram jednym odcinkiem, gram, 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 co nie? Patrzysz się na bok, co nie? Obok nie zawsze kopie. No i to jest diament wyleciałem, co nie? Potem tak parę minut tak o. Tak obok siebie kopały, to jest dobry pomysł, naprawdę.
No tak.
No to znalazł, ale naprawdę to się przyda czasami. No, właśnie. Już mi strzeli. No ale chociaż tak o, spokojnie sobie kopiesz, gdzie niżej i lawa ci leje się już na głowę, co nie? Jak tu u mnie właśnie teraz. Czekaj, bo zaraz mi zaleje. Czekaj, bo... U ciebie tak samo?
No.
No, no, lawa nad nami, uważaj, bo tak będziesz kopał, kopał, zaraz ci na głowę poleje się, nie?
Tutaj jaskinia już jest. No tak. Uważaj tam.
No. Trzeba, trzeba. Kiedyś tak się kopałem pod siebie, wiesz. Aż w końcu taka niespodzianka, wpadasz do lawy, co nie kąpisz się. A tu najgorsze, cały set, co nie diamentowy i... No niezbyt przyjemnie, co nie potem.
Dobra, ja jestem w jaskini jakiejś.
Jak się traci tam
Pierwszy redstone widzę.
Redstone.
Dokładnie.
No przyda się przy jakichś tam, można powiedzieć, mechanizmach do domu czy coś, jakieś tam lampy, nie lampy, o redstone. Co to? No ja... No żeż ty, kurczę, twoja mać. No nie, dobra, bez komentarza. Dobra, teraz gdzie ty jesteś, Viper? Jestem z powrotem, bo zginąłem. Lecę tam do Vipera. Pomogę mu trochę. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, bo miałem naprawdę dużo jedzenia wszystkiego. O, tutaj tam jest kurczę mać. Ja tutaj nie wypuściłem torpedy. To nie szkielet Teraz Viper, którędy to było? Lecę, lecę.
Że konkretny ten kajwik.
No naprawdę, jak tam byłem, przez jakiś tam ułamek sekundy. Było fajnie, dopóki do lawy nie wpadłem. I zacząłem się kąpać tam. Kurczę, jego mać.
Dokładnie.
No to jest chwila nieuwagi i już.
Panowie i panie, dzisiaj myślę, że diaksy znajdziemy.
Dobra. Teraz gdzie? Się rozglądam. Tu bagna są. Gdzie to szło? Na tego cave'a. Zaraz znajdę. O, kłoda sobie leży. Krówka sobie chodzi. No. Coś znaleźć nie mogę tego cave'a.
Pomóc?
No ja wiesz, którędy to się idzie, bo już tak weszłem naprawdę w takie coś. W takie coś, że już wyjść z tego nie mogę. Normalnie dżungla. Zielona. <laughs> Dosłownie. Zielona dżungla.
Dam radę wejść na największe drzewo.
No wiem, gdzie jest dom, ale gdzie jest ten cave?
To pójdź pod dom, to ci powiem.
No niby szłem w dobrym kierunku, a teraz? Czekaj, zaraz wlecę.
Okej.
Na górkę, zaraz to ogarnę.
Drodzy widzowie, prośba do was. Jeśli film się spodobał, nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji, bo to nas wspiera, motywuje do działania, do więcej filmów. Jak mówiliśmy, filmy są w poniedziałek i piątek, codziennie o 20. Nie zapomnijcie.
O lajku, subskrypcji. No dobra, Viper, szukam naprawdę go. No ale coś go znaleźć nie mogę.
Zgubiłeś się.
Nie no, dom wiem, gdzie jest. Co, mam się cofać?
No.
No czekaj.
Przydałoby się.
Czekaj, bo mi tutaj zależyło normalnie, jak biegłem. Którą stroną lecieć?
Czekaj, bo tam Slender chyba, tak? Edek sztafeta stoi. Dobra, chata jest. W którą to stronę teraz leci? No ja tak patrzę, patrzę i nie wiem. To jest najgorsze, że jak pierwszy raz do tego cave'a i źle i drogi ma to nie zapamiętać.
No dobrze, w cave'ie.
Znalazłeś trochę żelaza?
Żelazo jest.
No to dobrze, chociaż jakieś tam pewnie tego trochę setach złożę.
Dokładnie.
O, jakieś diamenciki by się przydały. O, w końcu jestem, Boże. Dobra. To ja spróbuję jakoś niego dowparować.
Wiesz co? Serdecznie chcę cię motywować, ale chyba mi się zlapało albo diaksy widziałem.
Dosłownie gadasz?
No.
No to ładnie.
Jesteśmy do cave'a, pójdziemy razem.
Dobra, spróbuję następnego. Bo to może być mój ostatni skok w tej grze. Dobra, lecę. <laughs> Nie, dobra. Żartuję, udało się.
Jesteś?
Czekaj. Czy ja dobrze idę? Nie, coś mi się chyba tutaj pomieszało. Pomerdało, można powiedzieć. Czekaj, bo tam było te wejście, co kopałem, tak? W tej jaskini niżej, ale ja go teraz patrzę i go tu nie ma.
No tak. To było jak była woda do góry i tam było takie wejście.
A. No to mi się pomerdało wejście, czekaj, to nie to trzeba.
Widzę twój nick.
No dobra, widzę, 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 spokojnie. Wiem gdzie. No, glut sobie skacze. Czekaj, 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 tędy woda i do góry. Przyspieszę trochę. No i dobra jestem. Schodzę niżej do ciebie tam. No ty już pewnie się wkopałeś tam.
Dobra. No tak.
Okej, gdzie ty jesteś? Tam siedzisz, tak?
Dokładnie.
Dobra, Viper. Znalazłeś coś ciekawego?
Wychodzę na live'a.
Znalazłeś coś tam ciekawego, Viper?
Wiesz co? Chciałbym ci powiedzieć, że diaksy chyba widziałem.
O ty, ręce ci się naprawiły. <laughs> Już nie machasz. Co widziałeś?
Diaksy albo mi się zdawało.
Diaksy? Gadasz.
No naprawdę ci mówię.
Ta.
Złoto mamy.
Ty, no kurde. <gasps> Złoto jest.
Panie, jesteśmy uratowani. Diaksy.
Nie gadaj.
Zobacz tutaj.
Szok forever. <laughs> Ty, no ale on ma szczęście.
A nie mówiłem.
Ale on ma szczęście, żelazo. Nie no, dosłownie ja chyba tutaj zamieszkam, dosłownie. Ja się tak patrzę, patrzę i to zarąbista miejscówka.
Kładziemy każdego.
Nie no, a to tak z daleka to takie niebieskie, nie wiadomo jakie. Już ci pomagam, tylko wiesz.
Okej.
O kurde. Nie no dobra, ja tu na razie się ewakuuję.
Spadamy.
Nie, naprawdę ewakuuję się. Ja tu miecza nie nałożyłem nawet. Aha, dobra, nie, jak zginąłem miecza nawet nie miałem. Znaczy miałem, a jak zginąłem już nie mam. Dobra.
Wykopiesz żelazo?
Super. Wiesz co? Przydałoby mi się drewno, bo ja drewna nie mam, bo ja z całym setem drewna tam, czy tam pół seta drewna i zginąłem, wiesz.
Też już nie mam.
Tutaj pająki wszędzie. Masz jakiś miecz w ogóle? Patrz, złoto znowu obok ciebie.
Mam.
Żelazo, złoto.
Naprawdę?
No dosłownie, o tutaj obok mnie.
Uratowani. Na start gry diaksy, złoto.
Ty no. Ty no, z Viper, kurde no. No, kozacko, co nie?
Dokładnie, drugi odcinek i już takie.
No. Powiem ci szczerze, nie wierzę <laughs> w to, co widzę, co nie?
No tak.
Nieźle. No, los nas kocha chyba. <laughs> Dobra, to troszeczkę, no, ciekawe, no.
Tylko ile tych diaksów jest? Jeden.
Przydałoby się dużo. Masz jakiś tam żelazny? Nie masz żelaznego, to tak. Obsydian.
Tylko chyba jedno.
No nie, nie gadaj tylko. Jak ta piosenka. Tylko jedno w głowie mam. No.
Dobra, sorry.
No i zaraz znowu.
Podbudowujemy się.
Nie no, zaraz znowu wlecę, co nie? Ja tylko najgorsze. No i weź, masz kilo? Weź tu zniszcz teraz. Czy coś, jak możesz.
Która?
Ten kamień tu tylko, no dobra.
Okej.
Tylko weź mnie teraz nie dusz, proszę cię. No dosłownie, co miał... Viper, otłukę cię. Dobra, już jestem z powrotem. Zrobiłem szybko przecinkę. Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle w tym naszym odcinku przygody. Znajdźmy jaskinię, TP, TD, co nie? Nagramy kolejny odcinek, jak będzie wydobywać te diamenty, żelazo, złoto, będziemy przerabiać je, będziemy coś próbowali z nich działać oczywiście, jak Viperowi się zechce, no to siema wszystkim.